Na życiu trzeba się znać. Serdecznie i znowu witamy Państwa, tak jak wczoraj, jak przedwczoraj i będziemy sobie rozmawiali o sporcie, jak zwykle o sporcie i tym masowym, i tym dla zwykłego człowieka, czyli o sporcie dla zbiorowości ludzkich i dla ludzi pojedynczych. O, słucham cię, Ireczko.
Szczepan! A co będziemy robić dzisiaj?
Ty, no przecież mówię, że... Cze, chociaż wiesz co, może posłuchamy sobie czegoś.
To znaczy ty będziesz mówiła, ja będę słuchać, czy odwrotnie?
Nie, może posłuchamy sobie radia.
No coś też, Szczepan, ale jak no przecież nie jest włączone. Może otworzymy okno i posłuchamy miasta?
Miasta nie, miasta nie.
A dlaczego?
Włączymy sobie radio.
A gdzie?
Co, co, gdzie?
No, dzisiaj włącza.
No jak, Ircia, no nie wiesz, tym czerwonym guziczkiem, o, o.
O,
Dzień dobry Państwu, tu rozgłośnia, no mniejsza jakiego radia. Chciałem zapowiedzieć renomowany program, wybitny program, powiedziałbym więcej serial. Jest to serial pod tytułem Mężczyzna ćwiczy, kobieta kwiczy.
O.
o,
Proszę pana.
Dzień dobry Państwu.
ktoś mówi, a jak się zmieścił?
Tu rozgłośnia
Kto?
No ten, kto mówi.
regionalna Polskiego Radia W A.
Ale kto, no?
Chcielibyśmy teraz
No ten człowiek w radiu.
Nie, proszę pana, mówi się tak.
Co?
No jak się tam zmieścił, kiedy wszedł?
Proszę Państwa, proszę.
Proszę Pani,
Ircia, no przecież on tam jest w studiu, w radiu, siedzi sobie, mówi do mikrofonu, z mikrofonu to idzie prawdopodobnie drutem na radiostację i później słychać falą radiową.
O, Państwo. Nie, to ja mówię. Mili Państwo, chciałbym zapowiedzieć teraz program renomowany, powiem więcej, więcej, więcej.
teraz, proszę Państwa, program
Nie słychać.
C- czego nie słychać znowu?
renomowany. Teraz może powiedzieć więcej.
Fal.
A, dobrze, to powiem tak. Mili Państwo, a teraz program pod tytułem
No Ircia, przecież ich się nie słyszy, no.
No to dlaczego mówisz, że słychać?
Kobieta Kobieta
Przecież to jest fizyka, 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 no.
W radiu?
ćwiczy.
No a gdzie?
Teraz
Szczepan?
No.
zapowiedzieć program.
Szczepan, a, a jak on nie wie, że go słuchamy, to my go czasem nie podsłuchujemy?
Nie, proszę pana, mówi się tak. Proszę Państwa, proszę.
Czekaj, Ircia, kogo?
No tego, co mówi.
Nie, bo on przecież wie, że do nas mówi, że my go słuchamy.
Kobieta
O, czekaj, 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 on, on coś mówi. Ty, on przestał mówić, dlaczego?
Bo teraz muzyka gra, Ircia.
A ja takiej muzyki nie lubię, ja tam wolę zielony mosteczek albo biały miś.
A muszę ci powiedzieć, że większości ludzi się podoba taka muzyka.
A tobie się podoba?
Podoba.
A widzisz, to tylko połowie się podoba.
Co, co, co ty mówisz znowu, Irenko?
Bo ty i ja to całość, nie?
No, no tak.
A ty sam to pięćdziesiąt procent, a nie większość.
No, no to dobrze, no to poczekajmy, może włączą ten zielony mosteczek.
Dobra, poczekamy.
Ale, ale ostrzegam, że on ugina się.